To będzie tak, generalnie teraz jest wstęp do próbek niedostępnych, czyli takich, do których on nie będzie mógł dojść, jak chodzi o źródło. Będę najpierw przyklejać tak, żeby on widział, dlatego też biorę podest, bo później będę mogła sobie wędrować tą puszką tak stąd, tutaj, do podsporu.
Aha. Aha. Mhm. Do podsporu. Mhm.
Ale zaczniemy od tego, żeby on sobie widział, bo później będę przesuwać jakby w tym samym miejscu, żeby on trochę szedł na pamięć, ale mimo wszystko, żeby ta próbka się powoli chowała, żeby ta puszka się chowała, żeby on wiedział, że nie musi jej widzieć. A później będę ją przyklejać tam od środka, także już w ogóle nie będzie musiał widzieć, ale dalej będzie wiedział, że chodzi o ten przedmiot, więc będzie to takie bardzo naturalne przejście.
Mhm.
I teraz tak, jak ja to przykleję tutaj, to on powinien dojść do puszki, no bo ona jest widoczna, jakby ten zapach się rozprzestrzenia przez te dziurki tutaj, więc tutaj jakby powinien sobie dojść do źródła, zresztą myślę, że tak czy siak to zrobi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak będzie już tutaj, to myślę, że i tak pójdzie tutaj na pamięć, ale jeśli tutaj nie pójdzie na pamięć i nie oznaczy z tej strony, tylko oznaczy na przykład z drugiej, to to też będzie w porządku.
Mhm.
Ta, to jak się ten zapach rozprzestrzenia pod spodem, no to sprawia to, że po prostu ten zapach się pojawia z każdej strony i z której strony by pies nie oznaczył, tak naprawdę będzie dobrze.
Mhm. Mhm. To będzie okej.
I nawet jak tutaj będzie dość blisko krawędzi, to i tak ten zapach sobie wędruje i w sumie to pies nam tak naprawdę podpowie, gdzie tego zapachu jest najwięcej.
Najwięcej.
Zaczniemy sobie od tego tutaj na początku, że będzie z samego przodu bardzo proste. Wy sobie staniecie tutaj na linii startu. Wystartujesz go normalnie jak zwykle.
Henieczek.
Jak oznaczy, to ok i później finish.
Henio. Sniff.
I poczekaj, aż oznaczy. Poczekaj. Ok.
Okej.
Dobrze.
Dobrze, pies, super. Henio, finish.
Super jest.
Chodź.
Więc dalej tak samo, jak to zwykle.
Sniff.
Poczekaj. Ok.
Okej.
Dobry piesek, brawo.
Dobrze, super. Super, Henio, finish.
Dobra, teraz już się całkiem...
Nie podglądaj, nie podglądaj.
I myślę, że podejdzie i w miarę szybko mu teraz potwierdź.
No, chodź, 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 chodź. No. Tu, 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 tu. Henio, sniff. Okej.
Dobrze, ładnie.
Super, pies. Finish.
Dobra.
Super.
Teraz sprawdzimy, czy robi na pamięć.
<laughs> Na pewno robi na pewno.
Na pewno robi na pamięć. Teraz jest po przeciwnej stronie.
No, no. Henio, sniff.
Pokaż mu ten podeścik.
Henio.
Henio. Henio.
Obraziłeś się?
No chyba się. Henio.
Patrz. Tam nie.
Okej.
Dobrze, ładnie, super.
Super. Super pies. Finish.
Pięknie.
Obrót.
Zrobimy tak, że będzie miał z przodu teraz.
Henio.
Dobra?
Sniff.
No, już za późno trochę.
Okej.
Dobrze, bardzo ładnie.
Super pies.
Teraz ją widział trochę na bank, ale przypomnimy mu, o co chodzi.
Henio. Finish. Aha.
Jest po lewej stronie teraz.
Chodź tu, chodź, no chodź. No chodź, chodź. Henio, sniff.
Okay.
Okej.
Dobrze.
Dobrze, super. Dobry piesek, finish.
Tutaj już można było mu można by było mu powiedzieć, jeśli by się zatrzymał. O, tak jak teraz na przykład. Daję pod sam środek.
Dobra, zaspokojony. Chodź tu.
Może oznaczyć sobie w każdej dziurze, w zasadzie już wcześniej mógł sobie oznaczyć w każdej dziurze możliwej, więc jak tylko się zatrzyma na sekundę przy jakiejś dziurze, to już, to już mu możesz potwierdzić.
Dobra. Dobra. Henryk, Henio.
Poczekaj, niech się popatrzy tam w ogóle.
Henio, tu.
O, dobrze, już.
Sniff. Heniek.
Dobrze.
Okej.
Dobrze, brawo!
Super.
Świetne to było.
Dobry piesek, finish.
Bardzo dobry timing.
Tu. Sniff. Okej. O, no, dobra.
Jest w porządku.
Finish. Dobry. Dobry piesek, dobry.
Przesuniemy troszkę tu.
No, chodź, chodź, chodź.
Ze z linii startowej, proszę.
Pachołeczki, pachołeczki. Henio.
Dobrze.
Sniff.
No ja wiem, nudy już, nie? Dobrze.
Okej.
Dobrze.
Super pies.
Super.
Super, Henio. Finish.
Brawo.